Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony DreSik. Eee, dzisiaj odcinek taki trochę bez planu. Eee, wczoraj nagrywałem, wczoraj nagrywałem, nie wrzucałem tego do neta, ale mm, dam wam odpocząć troszkę od bohaterów i od notatek z tych. E, tych. E, teraz to klikam, żeby zrobić dzienne zadania, bo jak widzicie, no, dzisiaj nie miałem w robocie w ogóle czasu, no trzeba takie, to czasem tak jest w pracy, że trzeba popracować. E, co wam chciałem powiedzieć? Powiedzieć wam chciałem to, że oskamowali mnie. E, wczoraj czekałem długo, długo, długo. Czekałem na e, e, mm, jakieś info odnośnie tej nowej mapy, nie? No zawsze na dzień przed to dawali informację, jak mapa ma wyglądać. No i zawiodłem się, powiem wam. Strasznie się zawiodłem. Mm. By the way, ten sklep tutaj, co teraz jest w tym nowym wydarzeniu, to tu nie ma co kupować w nim. Powiem wam, że wszystkie te itemy, wszystkie te rzeczy takie są trochę dla mnie mało atrakcyjne. E, I w związku z tym zaraz dojdziemy do tych zadań, co wam chciałem się podzielić z wami moją, moimi przemyśleniami. E, ale ten, ale ja prawdopodobnie tutaj nakupię tych najtańszych itemów, tych takich, co się głupio farmi, potrzeba ich dużo. E, na zasadzie takiej, że właśnie tych serduszek, co mi brakuje, tych, co potrzeba bardzo dużo, ewentualnie tych, co potrzeba, widzicie. E, tych, co mam nakupione z poprzednich eventów, to jeszcze mam. E, a tych, co brakuje, to znaczy, że się ich więcej zużywa i prawdopodobnie na nich się skupię. E, nie da się tutaj w tym evencie za dużo punktów zdobyć, ale dobra, po kolei, żeby tutaj was nie ten... Zacząłem od mapy, wczoraj bardzo dużo czasu spędziłem na to, szukałem jakichś informacji i u Charliego, i u wszystkich tam po kolei googlowałem, szukałem. No nic, nie było żadnego przecieku z mapą. Zdegustowany i to tak fest. No pierwszy raz była taka sytuacja, że się kończyła mapa i nie wiadomo było, czy wydać ruchy, czy nie wydać ruchów. Ja tych ruchów nie wydałem. E, Ba, ja jeszcze dzisiaj powinienem odbierać normalnie te e, darmowe lubki. I nie da się tego zrobić. Mam nadzieję, że to nie przepadnie, bo e, no pierwszy raz kupiłem od dobrych jakichś tam czasów <laughs> te lubki, a tu taka kaplica, no. E, już pomijam fakt, że nie dali nic, mm, żadnego przecieku, jak to będzie wyglądało i czy warto było w poprzednim evencie wydawać, no to znaczy w poprzedniej mapie. No ale No dobra, no pies ich trącał. E, zobaczmy tylko jeszcze, czy tutaj mamy jeszcze jakieś rzeczy do zrobienia dzisiaj. E, dobra, Mark to jest mój ulubieniec. E, przywołanie, jest sens coś przywoływać? Mm, no dobra, przywołajmy raz. Fafnir, okej. E, wieżę, no to wieżę to lecimy odruchowo. E, także powiem wam, że wczorajszy dzień nagrywałem, skończyłem grać chyba po pierwszej w nocy, nie? No naprawdę, no ja pier papier, jak oni mnie irytują czasem z tymi ich informacjami, jak oni ich nie potrafią przekazać. E, szukałem, no co z tego, że tam info dali odnośnie tego, co tam będzie w kwietniu. Wszyscy się tam doktoryzowali nad kwietniem, jak najbardziej nas interesowała mapa, co się będzie działo, czy warto wydać ruchy, czy nowa mapa będzie lepsza, czy będą szmaragdy na niej, czy nie będzie. I nic z tych rzeczy nie było wiadomo. E, no cóż, no cóż. Teraz jeszcze widzę, że nie ma sezonu. E, nowy sezon ma być, ale dopiero za dobę z okładem. E, nie ma mm, lupek, nie można sobie odbierać. E, no, zakładam, że tam będzie za duży tam lament e, i że to prawdopodobnie jakoś tam wydłużą, może nawet dadzą jakiś tam dzień dłużej z racji tego, że tam jest jakiś ten, ale no tak czy inaczej, wiecie, no jednak jak to tutaj idzie dość cyklicznie, standardowo tak samo, a w pewnym momencie coś zmieniają, no to jest tak sobie. E, dobra, e, teraz tak, teraz e, chciałem wam odnosić tego eventu. Zobaczcie. E, przewodnik po eventach, zobaczymy, mapka, nie ma, jest dalej czas stara. Dobra, zobaczcie, dzisiaj się zaczyna ten tutaj evencik i on trzeciego dnia się kończy, y, łączy z tym eventem. I tutaj e, zobaczcie jedną rzecz. Tutaj też trzeba ulepszać artefakty dwieście razy. To jest koniunkcja z tym obecnym wydarzeniem, więc nie wydawajcie tych artefaktów dzisiaj. E, I zdobądź punktu V I P, no to wiadomo, tam szmaragdy, energia i tak dalej, nie? Energia, szmaragdy, otwieranie skrzynek. Tu macie dwieście upgrade dwieście artefaktów i w tym, co dzisiaj jest w Iris, też jest wydaj energię, szmaragdy i ulepsz dowolnego x razy bohatera. Też macie dwieście razy artefakt. Mm, tutaj, o sorry, tu jest artefakt. Swoją drogą bardzo dużo punktów to daje, nie?
E, kamienie dusz dowolnego bohatera, sporo, bo osiemset. E, no to takie maksymalne praktycznie te. Ale co wam mogę powiedzieć? Zobaczcie. E, jak wejdziecie w to zadanie, w ten czas na psoty czy coś, tutaj sobie tam idzie ten event do iluś tam punktów i tak dalej. To powiedzmy mniej, ale tutaj każdy poziom to jest pięć tysięcy punktów, pięć tysięcy osiemset, to jest jeden artefakt. Jak wchodzicie do sklepu za pięć tysięcy, to możecie sobie kupić jeden taki tutaj item, nie? E, więc portkowanie się z wszystkim, żeby zdobyć tutaj jakiś tam poziom czy dwa, w mojej ocenie jest bez sensu. Takie jest moje zdanie, że to, co jest dla was proste, to róbcie. Ulepszyć skórkę i tutaj właśnie jest ten przykład. Ja tej skórki nie ulepszę tyle razy. Nie, nie zrobię tutaj, mimo że mógłbym spokojnie dwieście razy skórkę kliknąć, bo zbierałem tych wszystkich surowców, to uważam, że w tym evencie nie warto tych zadań robić. E, mógłbym to sumować, ile tam w ulepszanie skórki da wam punktów, tam pięćset, tysiąc, tysiąc pięćset, dwa, dwa pięćset, e, dwa pięćset, trzy sto, cztery siedemset, pięć czterysta plus siedemset, e, to jest e, sześć sto, sześć osiemset, sześć tysięcy osiemset, gdzieś tak szybko licząc, no to, to później to, to macie powiedzmy, e, tu już e, po pięćset jest punktów, ale tutaj już później są po tauzenie, nie? No to powiedzmy, że macie sześć poziomów, sześć poziomów po sześć tysięcy, to macie trzydzieści sześć tysięcy tych monet. Dużo, tak, ale jeżeli weźmiecie pod uwagę, że na co to wymienić, no to nie wiem, no jedyne co mi przychodzi na myśl to wydać skórki po to, żeby tutaj jeszcze raz można było dostać skórki, nie? Ja mam szesnaście tysięcy punktów, mogę to wymienić na cztery tysiące skórek. To nie jest dużo. To trzydzieści sześć tysięcy to macie powiedzmy trzy razy tyle punktów, to będziecie mieli dwanaście tysięcy skórek. E, a wydacie, oho, ho, dwanaście tysięcy skórek, no to o. Więc ja uważam osobiście, że wydawanie w tym evencie nie jest najkorzystniejsze. E, I dlatego polecam wam poczekać do trzeciego dnia e, z, z, z artefaktami. Kamienie dusz to tyle, ile możecie tam wydać, to sobie wydajcie. Ja nie mam problemu z wydaniem ośmiuset bez jakichś tam żadnych tych. Energię, no to sobie tak wydam tyle, ile mi tam będzie brakowało do tego. V I P a to wiadomo, że to nie jest zadanie dla mnie. Przynajmniej nie w tym evencie. No i szmaragdy, no to tam ewentualnie do tych dwóch i pół tysiąca w te trzy dni to może wydam. E, tak, żeby jakiś tam konkretny punkt e, osiągnąć. Nie wiem, nie liczyłem, zobaczę empirycznie, jak to wyjdzie. Jak zrobię sobie dwieście zadań e, tego, plus tu w tych Idę e, normalnie po trzydzieści sześć, po dwanaście trzy razy dziennie, trzydzieści sześć, to tutaj zdobędę jeszcze sto punktów. I to jest wszystko, co planuję z tego eventu wyciskać. E, I tym się chciałem z wami podzielić, e, żebyście przede wszystkim nie robili dzisiaj artefaktów. Wiem, że późno i niektórzy już tam pewno wystartowali, ale nie róbcie tego dzisiaj. E, znaczy tego tu. O. A skórek to w ogóle w mojej ocenie nie róbcie. Może te dziesięć, jak tam wam będzie brakowało, może, może dwadzieścia, ale na pewno nie róbcie do spodu tych zadań. To jest bez sensu. E, zostawcie sobie te dwieście upgrade'ów skórek na event, nie wiem, turniej mocy, nocy, który pomoże wam zdobyć ileś tam e, szmaragdów. E, a tutaj dostajecie za to jakiś e, talon na balon. E, kompletnie w mojej ocenie niepotrzebny i szkoda ten, szkoda surowców na te zadania. E, nie wiem, co to jest, ale jakaś tam data. E, no dobra, teraz muszę wam was e, po, pomęczyć tymi moimi zadaniami, bo jak widzicie, wczoraj coś tutaj rozpoczynałem z tym Korwusem, to lećmy dalej, co tutaj jest. No dobra, to to zróbmy, hop. E, dobra, w tym sklepiku coś możemy kupić, osiemdziesiąt kulek. osiemdziesiąt kulek kupimy, ale musimy jeszcze te głupie zadania porobić. E, no dobra, to standardowa moja ekipa jest, na odwrót powinno być. Tu miało być to, a tu miało być to i lecimy. Mm. Przygodę dwunastkę można na różne sposoby robić. Najczęstszą jest taki, że jeden idzie prawą tutaj stroną, drugi lewą, a trzeci środkiem. Ale są tam inne jeszcze kombinacje. Można tutaj zbijać prawo, lewo i środkiem. No, jest trochę zapasów ruchów na tej przygodzie, także ją się spoko gra. Oczywiście to jest trzynastka, tylko że na mapie dwunastej. Więc tutaj e, buffy są e, trochę inne niż na zwykłej mapie dwunastce. Potrafią być tutaj stuprocentowe odporności na coś, na jakiś żywioł. E, no. Teraz można iść tak, jeszcze tu, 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 tu. E, ja jestem tradycjonalistą, nie chce mi się tam kombinować, lecę. E, żeby nie było jakiejś tam obsuwy, że coś gdzieś się skuje i, i będzie ten, będzie lipa. Jak widzicie, nie przywiązuję do tego za wielkiej wagi z tymi bitwami. Nie spinam się, więc siłą rzeczy no zawsze tam jakaś pomyłka może wejść w grę. Tutaj jest taka baza, co da się ją zrobić z boostem.
E, tylko trzeba mieć do tego trochę farta. trzysta procent energii dla Arachne i dla Fafnira, to to się nie uda. Ta to będzie świrowała tak, bo, e, że oho ho. E, i, i mogę spróbować, ale powiem wam, że mało, słabo to widzę. Sebastiana mam, wszystko mam, Heidi mam. E, łe, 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 łe. No dobra, spróbujmy, zobaczycie jak to wygląda. <clears throat> No, tamta już, mój, zanim się ustawił, to już dostał stuna, nie? Także, no, tak jak przypuszczałem. E, przez to, że trzysta procent energii dodatkowo, no to słabo to wygrywać jest. E, także udowodniłem wam, że moje przeczucie mnie nie zawiodło, ale przy innej układzie innych bohaterów to to jest do porobienia. E, dobra, tutaj mam mało punktów, to sobie wezmę to. Ciach z e, ten, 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 ten. Turniej żywiołów. To lecimy, a teraz akurat jadę z tym, z Araji, więc zadyszkę dostałem już na drugim etapie, fajowo. sto trzydziesty poziom to, to temu, dobra. Robimy po swojemu. Mam nadzieję, że się uda. A zaraz musimy ogarnąć e, ten e, bitwy gildii, wiecie? Bo od tego trzeba e, no, zacząć, no. Żeby, a no jak widzicie, Eden e, z Solarisem dali radę. E, lepiej niż Araji. Dobra, to lecimy tym składem dalej. E, <laughs> Dawać wszystko już. No i dojechaliśmy do władcy. Władcy jeszcze żeśmy nie udało nam się pokonać. Mogę wam powiedzieć, że władcę ziemi raz na mrówce pokonałem. Tak, jadąc właśnie z automatu dojechałem, dostałem nową ramkę i byłem w szoku, co to się podziało się. Ale to jest pierwszy raz i ostatni, kiedy władcę porobiłem, więc nie przyzwyczaiłem się za bardzo do tego. No i tylko i wyłącznie tego jednego władcę porobiłem, także to musicie mieć tego świadomość, że w pełni wymaksowanym totemem. Eee, dobra. Mm, teraz co? Teraz chciałem tę bitwę gildii. Szybko, szybko. I tak mniej więcej to wygląda u mnie. O, tu jest jeden i tu jest drugi. Co nam tutaj wybrali? Tu nam wybrali jakiegoś leszcza, a tu nam wybrali też leszcza. No dobra, no to lecimy naszym składem. Eee.
Mhm. Eee, Isaac mi się nie przyda. Eee, zamiast Isaaca to sobie wezmę, załóżmy Nebulę. O. Dlaczego się Isaac nie przyda? Bo tutaj nikt nie bije magią i zanim mi się Isaac w ogóle napompuje, to już będzie po bitwie. Takie mam przeczucie. Atak fizyczny, pancerz, obrona magiczna. Dobra, to się powinno udać. Lecimy. Powinno być tak, że na gonga całą zdejmę. No i zdjąłem na gonga. Czyli e, przeczucie mi się pod, e, teraz e, ten. Teraz z kolei zobaczcie, oni mają Maję, oni mają to, oni mają tego, co magią bije. To teraz e, przyda mi się, proszę ja was, Isaac mi się przyda. Raz, że e, na ten, na Maję jest kontrą, dwa, że na Mashi jest kontrą. E, a nie biorę Iris, bo mi Jaśmina ją zabije. Albo biorę. Z nadzieją, że się uda. E, tu zrobimy tak, weźmiemy jej mu to, a tutaj damy pancerz plus życie. Może to pomoże jej przeżyć jaszczurkę. Zakładając niski poziom punktowy, to powinno to być Blitzkrieg, także no. Zobaczcie jak ten, jak dziewiętnaście tysięcy tylko Dante zadał, dwadzieścia cztery, ale teraz już strzałką trafił, obniżył mu armor, no i połowę drużyny już śpi. Tylko zabić Mashi, żeby się nie rozbiła na te swoje części i to już jest po bitwie. Ale zobaczcie, Corvus twardo stoi, nie? Dantego widzicie? Dante jak nie ma penetracji pancerza, to nawet takiego byle jakiego Corvusa nie może przebić. Ile ten Corvus miał H-, punktów? sto czterdzieści tysięcy, także pff, no i, i z tym, z Oliwierem też słabym w miarę. E, no także widzicie, Dante bez penetracji pancerza potrafi niewiele robić. Ale jak widzicie, porobione. E, teraz mi tu jeszcze została chyba mrówka na tym koncie. Dobra, to polecimy mrówką równolegle. Ciach. Zrobione. No i tutaj mrówka się spisała. Dobra. To mamy w starciu teraz. Gdzieś tutaj nam coś zapodali. O, tu nam zapodali cel. E, czy to jest dobry cel? E, mm, mm, powiem wam tak. E, totemy mają w miarę słabe. E, Tenebris. P, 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 p. Ja bym tak spróbował. Cztery razy woda, żeby się uleczyć. Tutaj mam już totem sto dwudziesty siódmy poziom.
No to jest szansa, że się będą leczyli, a jak się będą leczyli, to jest szansa, że przeciwników zabijemy. Hmm. Dlaczego tak? Dlatego, żebym miał jakąś jeszcze alternatywę na drugi skład. Dobra, lecimy, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, czy nie. Hmm. Powiem szczerze, że oni mają te dwadzieścia trzy procent, dwadzieścia dwa procent zmniejszone obrażenia, e, więc e, ciężkie są te bitwy do przewidzenia. Zobaczcie, jak mnie potyrały ich ten, ich tytany. Moi ten, moi e, praktycznie nic się nie poleczyli. Zlało ich tak, że oj, oj, oj. O. Patrzcie, ile się poleczyli. Prawie nic. O. To ich Solaris, który miał y, mniejszy poziom, mniej punktów, uleczył dwa razy więcej co mój. No cóż, bywa. E, totem e, światła jest taki dość specyficzny. E, no i, i Tenebris też. E, czasem w bitwach jakoś tak mega, mega e, e, ten jej skill moją drużynę tyra. Nie wiem, z czego to wynika, nie wnikam na razie. E, dzisiaj nie o tytanach. E, dobra, to raz lecimy dalej, co tam jeszcze mamy do zrobienia. Byle szybko, byle dalej do przodu. Bierzemy następnego jakiegoś tam delikwenta na warsztat. Nie wygraliśmy, wieża. E, powiem wam, że ostatnimi czasy mocno rozważam, żeby już porzucić konto mrówki. I to nie jest prima aprilis. E, uważam, że już, no, już się swoje nagrałem. E, kolega miał tydzień przerwy mieć dwa, e, a to było w grudniu w zeszłym roku. Nie tego, tylko poprzedniego lat, e, roku. Także w dwudziestym trzecim. E, ponad rok na jego koncie e, gram. No i zaczyna mnie to już trochę rąk mi brakować. I jak będzie tylko jakaś okazja, żeby tak sobie, że tak to nazwę, delikatnie odpuścić, to pewno z niej skorzystam. Ale zobaczymy. Póki co to jeszcze nic nie przesądzamy, lecimy dalej. Odbieramy te wszystkie nagrody, jakie tam były. Trzy razy w przygodach, otwórz skrzynię. Tu jest dresik, a to teraz jeszcze mrówka musi zrobić swoją robotę. To zobaczcie, jak to można cudownie zrobić. Mrówka dołącza do ekipy. Ciach. I, i mrówka idzie na lewo, hopa.
No. Czary, widzicie? E, jedynym sekretem, żeby grać na dwóch kontach, to trzeba mieć dwie ro-, e, różne sekre-, e, przeglądarki odpalone. W jednej się nie da tego ogarnąć, nie? Ale ten, ale... Dobra, coś tutaj w starciu światów, no to to jest to, co ja się nie spisałem. E, dobra. E, co teraz jeszcze możemy tutaj zobaczyć? No widzicie, tutaj skórek też mam od cholery jeszcze e, zachomikowane. Ale tak jak wam już mówiłem, tego zadania nie będziemy dotykać. Jak widzicie, tutaj ani złotego biletu, ani przygody, ani mapy się nie da włączyć. Nie wiem, co oni kombinują. Może nas czymś będą chcieli zaskoczyć miłym, może nie. To się okaże. E, teraz... E, no. Dobra, chyba będę na tyle kończył. Ważne jest tylko z tymi eventami, to wam chciałem pokazać. E, tutaj, e, żebyście nie wydawali tych artefaktów dzisiaj. Poczekali sobie. E, jutro będzie to można ogarnąć. Tutaj trzeci dzień e, tego eventu z kolei. On się kumuluje z tym. A to to jest wydaj energię, wydaj szmaragdy. E, zdobądź kamienie duszy znowu czterysta pięćdziesiąt. Otwórz skrzynię, no i ten. E, no to to jest kolejne to zadanie, gdzie nie da się zrobić tych ostatnich e, bez wydania ileś tam dużej ilości szmaragdów, z tego co pamiętam. E, nie wiem, trzydzieści tysięcy chyba trzeba było wydać. Z tego co... Tak mi jakoś ostatnio świta, że chyba raz zamknąłem te wszystkie zadania. Ale ten, ale ogólnie no to z reguły dochodzę tutaj właśnie do tego poziomu i te dwadzieścia różnicy pomiędzy tymi dwoma jest dla mnie nie do przeskoczenia. E, więc nie silę się tutaj na skrzynię Foutland, e, nie silę się tutaj na wydawanie szmaragdów. Energię warto wydać, bo tysiąc pięćset dwa i pół, e, trzy, cztery, pięć tysięcy tam punktów skórek można dostać z tego. E, to jest, to jest w miarę spoko, uczciwa cena. E, tym bardziej, że to macie kumulację jednego z drugim, więc to będzie z tym skumulowane, albo jeżeli tutaj wydacie energię na tej kumulacji, no to później możecie tutaj na tą kumulację czekać. E, tutaj pewno też będzie wydawanie e, szmaragdów, zdobyć punkty, wydać energię, no i widzicie. Tylko tutaj z kolei jest znowu to wydawanie energii tak bardzo licho punktowane. To jest ten event taki, co no, nie warto. Ale za to to warto blok-, trzymać, bo za sto dostajecie tysiąc punktów, to jest cały poziom. E, zobaczcie, ja teraz mam w tym atrium moim przedsionku ile? Teraz mam pięćdziesiąt sześć. No, więc warto sobie to przy, e, zbierać, zbierać, zbierać. E, czasem było jeszcze takie zadanie, znaczy zadanie za...
Mm. Był taki event, w którym można było to wyfarmić te portale z zadań. E, no to wtedy fajnie jest te zadanka porobić, żeby sobie na, nazbierać więcej, żeby teraz jakoś tam maksymalizować. Ale e, od razu wam mówię, że zrobienie tych zadań za szmaragdy nawet, nie wiem, gdzie one są. E, tu? Nie tu. Tu? Nie tu. E, to było to? Tak, to. E, tam nie wiem, ze czterdzieści to pewno macie i możecie sobie dwadzieścia, czterdzieści kupić. To jest trzy tysiące szmaragdów, jak nie ma żadnej tej dwadzieścia. E, to, to wbrew pozorom nie jest tak dużo. E, nie mówię, że macie sto kupić za to, ale jak wam tam brakuje powiedzmy dwudziestu, czterdziestu, to zawsze się można sposiłkować trochę szmaragdami. Czasem bywało tak, że nawet świnka skarbonka wtedy była. Kurczę, na otwieranych mam tych zakładek. Nie jestem w stanie teraz się... Pyk, pyk. Czasem było tak, no tutaj nie ma świnki skarbonki zaznaczonej, co nie zmienia faktu, że może będzie, no to trudno wyczuć. Ale zobaczcie, jak często jest ten merchant. Teraz czwart-, dwunastego je będzie i jest drugiego, czyli za dziesięć dni dokładnie znowu będzie ten sklep. No to ci, co mają skończone pety, to się cieszą, bo to jest dodatkowy free stuff, który możecie sobie farmić. Eee, p, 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 p. Zobaczcie, ja mam trzydzieści pięć tysięcy, ale mi jeszcze... Nie, tu już mam wszystkie na maksa pety. No i fajno. Także ja sobie wszystko przerabiam. Teraz muszę jeszcze przygodę dorobić, żeby te czterdzieści tysięcy nafarmić, czy tych pięciu, co mi brakuje. Ewentualnie można to jeszcze czasem, da się to z... Nie tu. Tu. Czasem da się tu... A, nie mam już punktów więcej. E, można tutaj sobie dokupić tych eliksirów. Jak widzicie, kupiłem też za te, te. Także no ewentualnie jeszcze można za tysiąc szmaragdów, znaczy za sto szmaragdów dokupić e, tysiąc sztuk. Tylko tam później to rośnie, więc e, no nie jest to jakoś tam super turbo opłacalne. Tym bardziej, że jest to surowiec, który się przelewa w skarbcu, tak? On jest, e, no jego jest nadmiar. <clears throat> No. Dobra, to tyle z mojej strony na dzisiaj. E, krócej jak zwykle, może i lepiej. Dam wam odpocząć trochę o tych heroesach wszystkich. E, no i, i co? I... O, to jakiś faction. Nie, nieznana jest mi ta gildia. Co to jest? A, okej. Jednoosobowa. <laughs> To może dlatego jest mi nieznana. E, czterdziesty piąty poziom się wbił. Oj, oj. Zobaczcie, tutaj mają e, combo. Ostatnio go chyba porobiłem. Ale lecimy.
A co tam, trzeba się pobawić. Pach, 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 pach. I Corvus wygrał. Żarcik. Aurora, zakładam, że to porobiła. No, jak widzicie, <laughs> Corvus się nie nabawił za dużo. Eee. I, i widzieliście, mój Orion, e, taka pipa leśna, ale zobaczcie, pierwsze co ci, ten się odpali i zobaczcie, Orion już odpali rakiety i penetrację pancerza tylko, nie, krytyk tu jest. Tu jest to, penetracja magiczna, trzydzieści dwa tysiące odpalił i więcej nie trzeba było, już cała Aurora poradziła, jak odpalił ulti. A to, że pufnął od razu, no to efekt jest taki, jaki jest. No, zadał obrażeń <laughs> Orion czterdzieści tysięcy i, i się odmeldował. <laughs> No, także tak. Dobra, moi mili. E, trzymajcie się ciepło, do usłyszonka. Ja lecę dalej, kolejne konta ogarniać. E, miłego, do usłyszonka. Ciao, hej.